No dobrze, w Zalesiu powstały kolejne atrakcje. Próbujemy je właśnie ożywiać, ale jest też e, dobra propozycja dla wszystkich, którzy chcieliby spróbować e, szkolenia na, desor- na deskorolce, na skateparku, no i oczywiście pojeździć na pumptracku nowym. E, Zachęcam Państwa, byście się zapisywali na strzelnicy naszej w Pluskowęsach. To tam jest miejsce, e, które stworzyliśmy dla młodzieży i wszyscy chętni młodzi ludzie, odważni, którzy mają ochotę, już mają umiejętności albo chcą sobie poprawić umiejętności, mogą już się dzisiaj zapisywać. Przyjadą profesjonaliści Was szkolić. Zapraszam.